Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć, cześć, boom, headshot zawodem, a miało być ze wzwodem. Patryk Rojewski, Roj-Playing Games, kochani, gra Epic Emporium, czyli izometryczny slasher, a gdzieś tam w tytule Sacred trzy to po prostu była mała pomyłka na drodze tworzenia gry, kochani. Tak jak was ostatnio zapytałem, jaką klasą chcielibyście, bym zabra, zagrał w ramach kolejnej prezentacji. Dość dużo osób poprosiło mnie, bym zademonstrował Kytona, czyli tego mrocznego dual wielderowca, który jest chyba bonusową postacią, kiedy to nabędziemy tak zwaną edycję pierwszą, co jest formą pewnej edycji specjalnej podstawowej wersji gry. Kochani, pozwoliłem sobie nim przejść ten pierwszy etap, ten pierwszy sektor, którym przeszedłem swoim łucznikiem, żeby nie pokazać, wiadomo, drugi raz tego samego. Dlatego na dzień dobry ponowne zapytanie, kim chcecie, bym zagrał w trzeciej i ostatniej części materiału z tej gry, nową klasą postaci, albo pokazać wam już dalszą część gry moim łucznikiem, co za tym idzie, nowe skille, nowe tego typu elementy. Kochani, jedziemy. <clears throat> I tutaj kilka elementów, które chciałem wam e, zademonstrować, o których nie wiedziałem e, podczas kręcenia dla was pierwszego materiału z gry Sacred, Epic Emporium. E, dlatego też postać F dwa, umiejętności, wyposażenie, tu są wszystkie, główne, lekkie, ciężkie i generalnie możemy w formie takiego mini drzewka rozwoju umiejętności ulepszać kolejne, kolejne, kolejne elementy składowe tej umiejętności. Um, brr. I to się tyczy sztuk walki. Umiejętności, no to tutaj jest pasywka, jeśli chodzi o uniki, blok, zgładzanie, czyli te finishery, czy ożywianie tutaj, jeśli chodzi o koopa, bo jeśli chodzi o kooperację, gdy gramy z kimś, zresztą widać to w tym miejscu, nawet do czterech graczy jednocześnie, no powiedzmy te wspólne, mm, łączone <clears throat> ataki są odblokowane, nam dane pod użycie. Wyposażenie, ulepszamy pancerz, ulepszamy uzbrojenie. E, uzbrojenie pozyskujemy w formie nagrody, ale oczywiście nie zbieramy, nie kupujemy, co, co, co boli strasznie i ten hejt na tą grę jak najbardziej uważam za uzasadniony. E, różne parametry i tak dalej, i tak dalej. Jest jeszcze coś takiego jak duchy e, oręża.
W trakcie zabawy dostajemy możliwość wsparcia naszej postaci przez konkretne e, duchy, które są postaciami z poprzednich e, części. One dają plusy, ale dają też pewne minusy. W sytuacji maga bojowego nasze ataki mają dwadzieścia procent szans na wywołanie łańcucha błyskawic kosztem kul energii, które dają o dwadzieścia pięć procent mniejsze doładowanie. Także myślę, że wiecie doskonale, o co chodzi. No nic, to w takim razie sklep, no to tutaj była o tym mowa. Żyćko. Jedziemy. Jedziemy. Tak wygląda mapka. Jak widzicie, sektorówka, czyli to, co generalnie w formie otwartego świata się eksplorowało przy jedynce i dwójce, tutaj jest podzielone na mini, mini powiedzmy sektory. No. Kurwa! Jak się tu teraz ten... Tutaj mam kliknąć przecież. No. Dobra, to łoimy. Jebut. I znów sobie troszeczkę powojujemy. Już w tym momencie nie na terenie e, świątyni, ale na terenie, na terenach już otwartych, zalesionych. Uff, no i czekamy, jak wgra nam się logo Epic Emporium. I zaraz przystąpimy do zabawy. W sumie fajnie, że zaproponowaliście tą klasę, bo raz nie wszyscy ją będą mieć, gdy nie nabędą edycji pierwszej. Porąbana nazwa. Pierwsza edycja. Mogli nazwać tego, nie wiem, specjalna albo, albo specjalna. Nie, pierwsza, kurwa. To dobrze, że nie przedpierwsza. Ugh. Kochani, finezyjny dual wielding ultra szybka.
What's with Aria? She's sulking. I sort of missed getting you close to Cartel, but follow the trail of destruction and you're sure to find him.
Kto by was kurwa słuchał?
Unfortunately.
Także nie chcę znów y, psioczyć, y, że tam konsole coś spieprzyły, no bo trochę tak, wszyscy pamiętamy względem jedynki Dragon Age'a dwa, co konsole zrobiły z tą grą. To, to nie jest dobry, to nie jest dobry P R dla konsol i to nie jest y, dobra droga ogólnie dla gier komputerowych.
No, look what he's done to this farm. Not to mention the Safiri fleeing in terror.
I jedziemy.
You gotta do something.
We'll just pretend you answered nicely.
Powtórzę się raz jeszcze. Jeśli przyjmiemy, że ta gra to nie Sacred trzy, tylko Epic Emporium, to gra się naprawdę fajnie. Ale jeśli przez ułamek sekundy, kurwa, przypomnimy sobie, że to jest kontynuacja Sacreda, to wkurw nie zna granic.
Jest jadka. I tak jak w przypadku łucznika głównie korzystałem z umiejętności specjalnych, tam w, tak w tym przypadku głównie używam ataku
Yeah, those little things, those are bombs.
e, podstawowego,
You should be able to chuck them at the enemy. Just be careful.
bo jest naprawdę, kurde, świetny. Rzucamy w bomby przeciwnikami, rzucamy bombami w przeciwników. Także tutaj no, no, no nie nudzą się te jadki, bo tak jak mówię, te arenówki to starczają tam na pół godziny mniej więcej. Tyle trwa e, ta zabawa. Mamy również ten sam atak pod drugim przyciskiem myszy, co w sytuacji łucznika, by móc deaktywować pułapki, osłabiać tarczowników.
It's a pity you aren't really
Pięknie, podwójny finisher, łapiemy, rzucamy. Dobra, wszystko fajnie, ale pobawmy się specjalnymi umiejętnościami. Tu mamy taką kulę, która przechodzi przez cały tłum i zadaje niemało
Good job saving the farm, but Cartel isn't done here.
obrażeń.
We have to find out what he's after.
Zbieramy złoto, zbieramy odnowienie umiejętności, no i zbieramy życie, czyli żółte orby, zielone orby, czy to wyskakujące z przeciwników, czy to odnajdywane w różnych szkatułkach. Wiadomo, o co chodzi. No i w chuj lutu! Ale tym was męczyć nie będę. Bo ostatnio jak się zastanawiałem, co założyć, co wybrać, co ulepszyć, co, w co wmontować runę, to trzy godziny spędziłem w tej grze. Why, brother, why? Ale e, warto jednak zbierać to złoto, bo tak jak mówię, e, wszelkie upgrade'y umiejętności czy naszego oręża opancerzenia e, wykupujemy za złoto, którego dużo super nie wylatuje, wam powiem, także powinniśmy każdą okazję wykorzystać
Like 'em? I brought them all the way from Helios just for you. I'm passing on the import fee.
na to, by trochę golda tutaj złapać. No właśnie. Chociażby przez wzgląd na tego typu zakamarki. Pięknie. No i ciśniemy dalej. No i druga umiejętność to jest taka fala uderzeniowa. Yeah. Także taki troszeczkę.
Baby cake.
No każdy jest, bo tu w tej grze jakby nie ma takiego stuprocentowego maga, albowiem każda postać, no ich skille są formą magicznych jakichś tam uderzeń. Także mag jest wszędzie.
There should be a town on the mountaintop. I'm betting that's where Cartel is headed.
Tylko łucznik jest zasięgowcem, reszta no to różne style walki na odległość nieświeżego oddechu, czyli tutaj dual wielding, duży młot, no czy miecz Serafi, czy oszczep tej drugiej baby. No, jedziemy dalej. Niestety te plansze są dosyć schematyczne.
So the volcano just erupted, but the lava won't get you.
Walki z bossami monotone. No, to standardowy etap uciekania
The earthquake's Be careful.
Oh, is that an earthquake? I thought you were falling in love.
przed tym, co się dzieje w tym momencie z wulkanem, erupcją. No jedziemy dalej.
Glad that's over. The earthquake, not Cartel. He's chasing the last of the survivors out of town.
Okej. No to łoimy dalej. Hops, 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 hops. Dobra.
Welcome to my island. These armed greeters will make sure you have a more deadly experience.
They don't look friendly.
No można się bawić. Naprawdę czujemy się fajnie.
Sexy.
Naprawdę tak samo dobre, bo nawet trochę lepsze są tutaj animacje tego wszystkiego. Czy w sumie dynamika samych walk niż w Diablo trzy, ale w Diablo trzy przede wszystkim tych skilli miało wiele, wiele, wiele więcej. Ale też z kolei nie tak bardzo podatnych na upgrade za złoto w poczekalni. Między, między misjami. Ale największym bólem tutaj jest to, że jeśli wejdziemy w checkpoint i nie wiem, no kurwa, musimy wyjść z domu, coś załatwić, no nie mamy czasu, to musimy wszystko przechodzić od początku. To nie jest tak, że to jest save i od tego checkpointu kontynuujemy sektor. Także musimy, jeśli chcemy sobie jakoś zasejwować, to musimy wiedzieć, że musimy na grę mieć minimum pół, pół godziny na, taką, na taki jeden sektor.
Barricades. Too bad they didn't have those before Cartel showed up.
Nothing could barricade me from love. Sexy.
Okej. Kiedyś chyba maksymalnie do trzech finisherów udało mi się zrobić. Tak jak mówię, no tam gdzie jest myszka, a nie tam gdzie jest zwrócony nasz bohater, to tam wykonamy unik. Spieprzaj, śmieciu. No i łoimy dalej.
To akurat nie musimy niczego zabierać. Się może przydać potem. No i kochani, musimy znaleźć kluczyk.
Don't think you can blast through that door.
Nie ma łatwo.
I can't wait to see how you get out of this. Really, entertain me.
Hate to oblige, but this elite should have key on
Z tym nie ma łatwo. Musimy unikać tych czarnych dziur. O, łatwo tutaj zginąć, strasznie. No chodź, śmieciu. Dobra, spadamy.
Oh, baby.
Ooh, baby. What? To sami twórcy z tej gry już jaja robią. Tylko najgorsze jest to, że sobie kurwa ja robią jaja z, z fanów serii. To mnie bardziej boli.
Got the key.
Dobra, mamy to.
Score one for poor security measures.
I found the key to your heart, baby.
Fuck. Ale fajne ma te skrzydła. Dosyć taki mroczny gościu Dual Wielder. E, jak i tak jak Serafinka ma te eteryczne ostrza. I, i, i podoba mi się to, że chcąc grać łucznikiem wreszcie nie muszę być Amazonką albo kurwa driadą, tak? Tylko mogę być facetem. Tak samo z formą Serafina też jest yy, facetem zwalisty murzyn. Dobra, jest checkpoint. Nie mylić z save'em. W tej grze są tylko save'y między etapami, ale o tym już mówiłem.
Nice view of where Cartel is going. The old Safiri ruins. But all the plunder is here in the town.
No, tu też będzie niemała rzeźnia, wam powiem. Bo będziemy obstrzeliwani pociskami wybuchającymi. Dobra. Dobra, tutaj szybko tych. Tamten już poszedł sam. Dobra. Warto wziąć priorytet na tych oszczepników.
Dobra. Poszli raus. Nie macie.
Mm-mm-mm.
Szybko. Dobra. Poszukajmy jakiegoś zdrowia, żeby nie marnować. Fuck! Dobra, spieprzamy stąd. Lecimy dalej. Ah.
So my mother says mountains of gold and rivers of silver lie hidden in the ruins. At least some people think so, and I guess Cartel is one of them.
I drown in your river of eyes. <coughs> I messed that up.
Dokładnie. Może, może przestaniecie pisać dialogi już. One są naprawdę niepotrzebne. No, być mrocznie, na poważnie, czy po prostu dla jaj. No ta gra jest zrobiona dla jaj. Może tak. Tylko są jaja z widzów!
Only you had figured out where I was going sooner.
Za dużo białka.
Good luck following me.
I so want to bring him down.
W twarz widzów.
Oh, look, to the right of the gate. That smaller door is locked. Think he put the key on one of his elite?
No i standardowo znów unikamy czegoś. Także Epic Emporium tak, Sacred trzy nie. Okej. Ładnie. Kurde, szybko.
Sexy.
A nie, nie było potrzeby. Dobra, mamy to. Kolejny, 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 kolejny. Pięknie. Także jak ktoś sobie ceni celność kosztem e, siły, obrażeń,
Whoa, who's raining bombs on our parade? There, that elite. Defeat his men and maybe he'll fight himself.
no to jest dobra klasa dla takiej osoby. Inna sprawa, że możemy, gdy gościa złapiemy, możemy nim rzucić w innego, bądź w jakąś pułapkę, albo możemy też dźgać w powietrzu.
Oh, baby.
Zaraz to zademonstruję, jak będzie okazja. Dobra, poszukajmy trochę zdrowia.
O. Nie dało rady, bo tutaj te ognie są. No zaraz damy radę. A, unik.
That worked.
I brutalna riposta.
Now he has no one to hide behind. Let's hope he has the key.
Dobra, wszystkie kule nas, na niego. A, uleczmy się. Dobra, maszujemy. Żeby nas czerwone nie dogoniło i maksymalny damage. Epic Emporium! Grałeś? A co to kurwa jest?
And down he goes.
Oh yeah.
Try the key on that door. Let's give Cartel a surprise.
To jest chyba najszybsza postać, jeśli chodzi o postrza, postać niezasięgową. Okej. Ops. Jedziemy dalej.
Oh, <laughs> good. Just what we needed. The volcano is erupting.
What a ride! You might want to leave this to the big boys.
Spokojnie, damy radę. Dajesz, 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 dajesz.
Heads up! This volcano isn't pulling any punches.
Here's magma in your eye.
What? Nie wiem, czy pamiętacie w dwójce, o tym zapomniałem powiedzieć sentymentalnie przez grę, jak byli bardowie na terenie miast, to śpiewali główny taki fajny, rockowy, metalowy e, motyw muzyczny.
You made it! I, I was not worried. <laughs> Much.
We should stand together, we should fight together, land is sacred. Zajebiście wpadało w ucho. To tak z dupy na marginesie.
The lava into the traps.
<laughs> Dobra, łapcie kulę. Jep, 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 jep.
Traps didn't slow you down even a little bit? You're starting to ruin my fun.
Gold. Musi się zgadzać.
I'll have to send more men.
Dobra. Oh. Czyżbyśmy zmierzali do końca?
Remember the Rain of Fire?
Ostateczna bitwa.
It's back!
Aaaa, zajebiście. Serdeczna dwójka. Yeah.
Free to be your favorite spirit.
What? No i tak, odblokowaliśmy sobie kolejnego ducha, którego błogosławieństwo możemy sobie wmontować. Ktoś ogarnia ekran? Spoko. Yeah. Gdzie, chcą się, gdzie są średni, bo chcę dźgać w powietrzu ekipę? Słucham.
Dobra, łoimy. Co teraz? Checkpoint! Dante jedziesz, znaczy, no. Ty, ty, ry, No i elegancko. Wszyscy leżą.
Love Are my men slowing you down? And here I thought you might actually have a chance of beating me to the treasure.
Relax, Arya. Sure, he enslaved people, drove them from their homes, but he'll get what's coming. You better get what's coming.
A, tego mogłem chwycić, ciągle zapominam.
Mm-mm-mm.
The ruins.
Mm-mm.
Oh, it must have been a magnificent city before it was destroyed by the volcano.
Okej. Łoimy. Rojo! Rojo! No. Co tak za nie mówiłeś? A o czym tu kurwa gadać? Łoimy! Chociaż może to gra dla mnie. W tej grze nie ma dialogu, jak są to chujowe. I każdy wybaczy przewijanie. Dobra. Chyba będzie boss fight.
Damn it! Too late. I'm guessing you can't just walk through that wall of lava to follow me.
Tu musimy ładować generalnie całe urządzenie kosztem energii pod umiejętności.
That, that must be an ancient energy lock. Use it and your energy should unlock the gate.
Że co jakiś czas musimy ją odnawiać. Ładuj, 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 ładuj. Nowy poziom! I chuj z tym. To już nie cieszy tak jak kiedyś. Dobra, mamy temat nabity.
Sexy.
Ładuj, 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 ładuj.
Woohoo! Now you won't be taking the lava shower.
Dobra, udało się. Woohoo!
Hurry to the treasure room before Cartel finds an emergency exit.
Dobra.
Mm-mm-mm.
A, no właśnie. Można go tak sfiniszerować trzymając. Dobra. Gold! No i chyba będzie epic boss fight. Niczym nie różniący się od middle bossów czy light bossów. Patrzcie, druga misja, już jesteśmy przy Diablo. Ha! Już jesteśmy w piekle.
Gotuj z kartalem żywiołak ognia! Pascal! Okrasa!
You know what? You want the treasure so bad, you take it. I'm out of here.
Ah, uh, he awakened some sort of ancient guardian and leaves for a fight.
The fuck?
Cartel.
Dobra, chodź gnojku.
Whatever you're doing, keep doing it.
Spokojnie, mam jeszcze jedno żyćko.
You're halfway there, I hope.
Ooh, baby.
Dobra, chodź tu.
I'm feeling good about this.
A, i chwyt. A. Patrzcie, ile itemów, patrzcie, ile legendarnych przedmiotów.
I did.
No i to właśnie to mówię. Łucznikiem otrzymałem nowy łuk.
He's ancient history again. And now the treasure is ours.
A u tego gościa
Aria, we're not thieves. That treasure belongs to the Safiri people, and we won't lay a hand on it, will we?
otrzymałem nowe topory.
Sorry, got a little carried away. Cartel going off empty-handed.
Shut the fuck up. Misja ukończona. Various Champion Defection Rojo. Dante, ale ty jesteś genderman. Nowa misja ukończona, złota plus dwa, zdobyto pierwotna otchłań. Przebudzono elf. Przebudziłem elfa. Fuck. No! I wchodzimy w Roja, wyposażenie umiejętności, sztuki walki, mroczny spacer. Czym jest mroczny spacer? Eksplozją przy lądowaniu. To brzmi godnie. Kupię to sobie. Odblokuj. Tak, dokładnie. Bo tamte wszystkie są beznadziejne po prostu. Nie podobają się. To mi tak średnio w ten... Ale czemu nie? Przetestuję sobie. Tak. E, umiejętności. Unik. Możemy sobie ulepszyć. Nie. Blokuje nas poziom. Tu możemy. Ale jak wygląda sprawa wyposażenia? Pierwotna otchłań.
Mniejszy damagea, ale specjalny temat. Czy możemy ulepszyć? Dopiero na czwartym. Widzicie, kochani, jak to wygląda. Także ponawiając pytanie, kontynuujemy przygodę dalej moim łucznikiem? Czy chcecie, bym zagrał inną klasą postaci? Tylko zadeklarujcie się szybko, bo żeby znów nie pokazać tego samego, to bym musiał nadrobić tą wybraną przez was klasą postaci do tego trzeciego etapu, czyli przejść to, co przeszedłem łucznikiem i przejść to, co dzisiaj przeszedłem dla was tym dual wielderowcem. Tyle, kochani, serdeczna, trzymajcie się. Tarcza, Patryk Rojewski, Roj-Playing Games i Epic Emporium. Trzymajcie się. Hejos.